Tydzień temu zdałem prawo jazdy.
Za drugim razem, ha. Tylko nie zawsze to tak wyglądało. Musiałem dużo przejść, żeby dotrzeć do momentu, w którym legalnie mogę jeździć autem osobowym do trzech i pół tony oraz był w stanie przewieźć maksymalnie ośmiu pasażerów. Ale zapytasz się pewnie, dlaczego oszukałem egzamin W O R. W tej chwili ci tego nie zdradzę, ale w dalszej części filmu poznasz odpowiedź na to pytanie. Od dziecka interesowałem się samochodami, może na początku bardziej takimi, potem takimi, a teraz nawet takimi. Zawsze dla mnie myśl posiadania prawa jazdy i jeżdżenia autem była jakoś mega odległa i nie sądziłem, że kiedyś się zdobędę. W sumie sam nie wiem czemu, ale po prostu tak myślałem. I jako dzieciak zaliczyłem swój pierwszy egzamin na jakiś pojazd, czyli kartę rowerową. Tylko z tego co wiem, to teorię zdałem za drugim podejściem i w ogóle mega zapłakany poszedłem do mamy, jak za pierwszym razem nie zdałem. A na praktyce miałem o tyle ciężką sprawę, że przyjechałem tam rowerem mojego taty, czyli rowerze do downhillu i w skrócie miał on dwa razy szersze koło od zwykłego roweru. Wygląda jakoś tak. A jednym z zadań na tym egzaminie było przejechanie idealnie pomiędzy dwoma liniami, gdzie moje koło idealnie zapełniało całą tą przestrzeń. Ale co, jestem szefem i karta rowerowa została zdana. I tak sobie żyłem przez... ile w sumie, nie wiem, w jakim wieku zdaje się kartę rowerową. Dobra, załóżmy, że po siedmiu latach byłem już pełnoletni. No i co, no byłem już pełnoletni i mój tata jako prezent na osiemnastkę kupił mi kurs na prawo jazdy. Wszystko zaczęło się od badań, które wyglądały w taki sposób, że wypełniłem karteczkę odnośnie swojego zdrowia, czy tam palę, piję i tak dalej. Potem wbiłem do gabinetu i pani zbadała mój wzrok i inne rzeczy tego typu, z czego dostałem jeden kropka zero sześć do prawa jazdy, co oznacza, że muszę jeździć albo w okularach, albo soczewkach, co będzie jeszcze ważne w tej historii. Potem byliśmy umówieni na lekcje teoretyczne w autoszkole. Jako że zbliżały się święta, ziomek w szkole postanowił zrobić nam lekcje wszystkie w tydzień, jakby wiesz, to tak wszystko podsumować i zrobić więcej godzin, żeby w tydzień się zamknąć przed świętami. I wyglądało to tak, że przez trzy godziny dziennie gadał nam o zasadach ruchu drogowego. W sumie to nie gadał, tylko puszczał nam film na telewizorze, który był tak wysoko na półce, że do teraz mam wykrzywiony kręgosłup od patrzenia na niego. Ogółem te lekcje to straszna nuda, jedyne co było ciekawe w tym, to lekcja z ratownikiem medycznym, ona była mega spoko. No i skończyły się nam lekcje i po Sylwestrze mieliśmy umawiać się na jazdy z naszymi instruktorami. Tylko niestety u mnie w Sylwestra wydarzyła się ta sytuacja. I dwa dni po tej sytuacji miałem swoje pierwsze jazdy. Nie będę ukrywać, że moja serotonina i dopamina w mózgu przez tamte wydarzenie była trochę wypukana, a ja sam czułem się jak mega pusta osoba. No i gdy nastał już dzień moich jazd, wbiłem do ziomka do auta i myślałem, że pojedziemy najpierw na jakiś placyk, że wiesz, że se poćwiczę tam jazdę autem, bo totalnie, no, kumałem mniej więcej jak działa sprzęgło i tak dalej, ale jednak nie umiałem jeździć i się bałem jak, nie wiem. Ale ziomek zamiast zabrać mnie na plac, zabrał mnie na jakąś poboczną ulicę poza miastem. Pokazał, jak działa sprzęgło, biegi i tak dalej. Przejechałem dwa ronda i kazał mi wrócić do miasta. I była to najbardziej stresująca rzecz na świecie. I samochód zgasł mi z siedem razy. A jeżeli jesteśmy już w temacie jeżdżenia, to warto wspomnieć o World of Tanks. Jeżeli zapytałbyś się mnie, jaki jest obecnie rozkład jazdy, to powiedziałbym, że jazda z czołgami. Jeżeli nigdy nie grałeś w World of Tanks, albo jeżeli grałeś kiedyś, to nie ma lepszej chwili, żeby obczaić tą gierkę teraz, bo wyszła największa w historii aktualizacja dwa kropka zero. Nowy tier jedenasty i aż Nowych czołgów, a do tego nowy garaż i odświeżony interfejs, co wygląda świetnie. Gracze, którzy grali już w WOTA, muszą to obczaić. Mamy całkowity rebalans gry i nowy system dobierania graczy. Trzeba zapamiętać, że klikając Y możesz teraz podświetlać pancerz. A do tego wszystkiego największe w historii bonusy dla nowych i powracających graczy. Tylko do połowy października. Jest ich tak dużo, że ciężko to zapamiętać. Z tych najbardziej epickich to ci, co już grali, zgarniają dziesięć milionów kredytów, piętnaście tysięcy obligacji, dwa i pół tysiąca złota, sześćdziesiąt dni konta premium, czy dowolne drzewko technologiczne, aby uzyskać szybki dostęp do nowego jedenastego tieru. Zaś nowi gracze dostają sześć milionów kredytów, sześćdziesiąt dni premium, cztery czołgi premium na stałe, cztery czołgi premium na trzydzieści dni i aż dwa dowolne drzewka. Nie czekaj, tylko pobieraj gierkę już teraz z linku w opisie, aby odebrać te wszystkie bonusy. Gra jest totalnie darmowa i nie znajdziesz lepszej gry o czołgach. Potem miałem średnio jazdy trzy razy w tygodniu i mój instruktor był mega spoko ziomkiem. Naprawdę, jako osoba był mega super ziomkiem, ale jako nauczyciel, no... nauka mi z nim szła dosyć opornie. Podczas jazd ciągle mówił mi o uzależnieniach i różnych życiowych rzeczach, bo sam pracował z osobami uzależnionymi chyba od alkoholu i pomagał im. Poza tym był abstynentem, no i cała ta atmosfera dała mi taki vibe, że on był dla mnie takim znakiem od Boga za wydarzenia, które wcześniej robiłem i żebym się ogarnął i już tak nie robił. Często na jazdach robiłem mu za jego prywatnego szofera, co było mega śmieszne i dziwne, bo woziłem go po jakichś sklepach i przyjaciołach. Pod koniec jazd powiedział, że możemy pojechać na autostradę, bo on zabiera osoby, którym dobrze idzie i które lubi tam dobrze jeżdżą na autostradę, więc pojechaliśmy. I było to niesamowicie śmieszne dla mnie, jak wyprzedzałem inne auta, samemu jadąc autem ze znaczkiem L na dachu. Potem miałem praktyczny egzamin wewnętrzny, który nie jest za bardzo egzaminem, bo nawet jak popełnisz błędy, to ci go zaliczą. I teoretyczny, który zdałem idealnie na siedemdziesiąt cztery punkty. Coś, czego nie mówiłem, to że dostałem od nich aplikację z pytaniami do egzaminu i wyuczyłem się jakoś sześćdziesiąt procent z nich na pamięć, przez co byłem totalnym goatem w te testy. No i umówiłem się na teoretyczny egzamin w Wordzie. Tydzień później przyszedłem i rozwiązując ten test zdałem sobie sprawę, że większość pytań na tym teście widzę pierwszy raz. I gdy skończyłem ostatnie pytanie, byłem pewien, że nie zdam, ale gdy kliknąłem, żeby pokazało mi wyniki, zdałem i z dumą wyszedłem z budynku. Tylko że teraz czekała na mnie ta trudniejsza część, egzamin praktyczny. Umówiłem się, zapłaciłem dwieście złotych i termin egzaminu był za miesiąc. Przed egzaminem wykupiłem cztery godziny jazd doszkalających, z czego jedną miałem chyba za darmo. No i ogółem sama jazda po mieście szła mi dobrze, ale coś, z czym miałem problem, to było parkowanie i ruszanie na wzniesieniu, a potrzebuję jeszcze dwie rzeczy, żeby zdać. No ale pomyślałem, że dam radę i co w tym trudnego, że jakoś to będzie. W dzień egzaminu byłem zestresowany jak nigdy. Nie pomagała grobowa atmosfera w Wordzie. I po dwudziestu minutach czekania usłyszałem
Qwerstin, samochód numer dziewięć.
I coś, czego do teraz nie mówiłem, to że za chuja nie jestem w stanie jeździć w swoich okularach autem. Totalnie nie mam w nich podzielności uwagi i bardziej widzę wnętrze auta niż z zewnątrz auta. Nie będę kłamać, że całe jazdy wyjeździłem bez okularów. Tylko jednak to był mały problem, bo jednak potrzebowałem jednej z tych rzeczy. Soczewek nie miałem, więc wziąłem swoje okulary. Wbiłem do auta, pani wyjaśniła mi zasady egzaminu i co dziwne, miałem mieć dwóch egzaminatorów, bo z tą panią był jakiś ziomek, który się chyba uczył czy coś takiego. No i nagle pada pytanie, czy mam szkła kontaktowe albo okulary. No i niby mogłem skłamać, że mam szkła kontaktowe, ale się bałem i wyjąłem swoje okulary z saszetki, w których widziałem trzy razy gorzej. Pani kazała pokazać mi płyn hamulcowy i światła cofania. Pierwszym poradziłem sobie idealnie, no bo to nic trudnego, ale z drugim miałem mały problem.
I to nie dlatego, że nie wiedziałem, jak włączyć to światło cofania, tylko dlatego, że przekręciłem kluczyk o jeden raz za mało i pomimo wrzucenia biegu wstecznego światło się nie paliło. A ja tylko chodziłem od tyłu do przodu auta i zastanawiałem się, czemu się nie świeci i chciało mi się płakać. W końcu odpaliłem auto i światło się zapaliło, ale nie było to konieczne i pani w ogóle zaczęła na mnie krzyczeć, że czemu ja odpalam auto? I zacząłem robić łuk, tylko od razu instynktownie zdjąłem okulary. Po zrobionym łuku, gdy pani weszła do auta, przypomniałem sobie, że no muszę jeździć w okularach. I gdy ona perfidnie patrzyła się na mnie, założyłem je na nos. Ona zapytała się, czy pan właśnie wykonał łuk bez okularów? Ja siedziałem cicho chyba przez dwadzieścia sekund i po prostu patrzyłem się przed siebie. Zrobiłem się cały czerwony i odpowiedziałem, nie. To dlaczego pan je zdjął? Yy, żeby je przemyć. Proszę pana, tu są kamery i proszę się przyznać, w ogóle kłamanie nie ma żadnego sensu, bo wszystko mamy nagrane. Yy, Ta, prze, przepraszam, tak. Przez to musiałem wykonać łuk drugi raz w okularach. Tym razem nie popatrzyłem się na lewo i prawo przy ruszaniu, no czyli nie upewniłem się o możliwość jazdy, no taka jest bez sensu w ogóle s- takie coś. Za co miałem błąd. I trzecią już próbę łuku, gdzie normalnie masz tylko dwie próby, ale przez moje kłamanie miałem jeszcze jedną próbę. I ostatnim razem zrobiłem to samo, też nie popatrzyłem się na lewo i oprócz tego jechałem jeszcze z hamulcem ręcznym. Przez to z automatu nie zdałem egzaminu, ale w gratisie mogłem wykonać ruszanie na wzniesieniu z Afriko. Mega, mega miło. Tylko za każdym razem mi się nie udało. Dwa razy miałem to podejście ruszania ze wzniesieniu, ani razu mi się nie udało. Potem zapomniałem o tym wszystkim, olałem to na jakieś dwa trzy miesiące, aż pomyślałem sobie jednego dnia, że zdam ten egzamin, ale w Wordzie w jakimś małym mieście. Ale gdy chciałem wypisać się ze swojego Wordu w moim mieście, to albo pracownicy Wordu się rozłączali, albo ja zapominałem do nich dzwonić, więc w końcu umówiłem się na normalny egzamin. Tym razem kupiłem jazdy w najlepszej autoszkole w całym mieście, w której w cztery godziny nauczyli mnie więcej niż piętnaście godzin w tamtej autoszkole. I poszedłem na egzamin z moją dziewczyną. Tym razem kupiłem soczewki z mniejszą korekcją, w których jakoś widziałem, powiedzmy. I zdałem ten egzamin na luzie. No może nie na luzie, bo miałem chyba trzy albo cztery błędy, ale dotyczyły one eco-drivingu, a drugi to, że raz przez chwilę jechałem lewym pasem, bo zapomniałem go zmienić. Miałem mega fajnego egzaminatora i naprawdę idealną trasę egzaminu. No i co? Obecnie żyję mając auto, ale muszę pójść ogarnąć sobie nowe orzeczenie lekarskie, bo uważam, że nie potrzebuję żadnej korekcji podczas jazdy samochodem, ponieważ jedno oko mam totalnie zdrowe, a drugie po prostu mniej. I mój przypadek jest mega wyjątkowy i praktycznie żadna korekcja nie pomaga mi w jeździe. Jedyne, do czego używam okularów, to nie wiem, do montowania filmów albo do siedzenia na telefonie. I to nie dlatego, że nie widzę tego, co tam jest, tylko dlatego, że oczy mi się męczą. No i tak obecnie średnio mam trochę z jeżdżeniem autem, bo grozi mi za to mandat, więc yy, słabo. Ale ostatnio pojechałem moim autem do Warszawy na koncert pewnego ziomka. Tylko niestety w Warszawie masz zieloną strefę, która zakazuje wjazdu aut z silnikiem diesla wyprodukowanych przed ro- dwa tysiące piątym rokiem. A moje auto to diesel z dwa tysiące czwartego roku. Honda Civic. Więc jadąc tam musiałem mega ostrożnie jechać i unikać niektórych ulic, żeby nie dostać mandatu. To tyle, jak będę mieć coś ciekawego związanego z autem, to na pewno o tym opowiem. Pozdro!